W dzisiejszych czasach coraz ciężej zachować tą anonimowość w sieci z racji na to, że wiele, nazwijmy to, podmiotów jest zainteresowane naszą osobą. Przykładem tego jest choćby Google, który zbiera bądź co bądź informacje i wiadomo, że te, te pliki na nasz temat są dość obszerne, ale jak wchodzimy na stronę internetowe i pojawiają się spersonalizowane reklamy, to jest chyba najlepszy przykład tego, że po prostu te informacje na nasz temat krążą w sieci. No i my pozwalamy ominąć to, tak, że, że jednak ta anonimowość jest zachowa- zachowana nasza, a to wszystko dzięki temu, że po prostu zmieniamy nasz adres I P i dostosowujemy go do odpowiedniej strony, gdzie możemy też dzięki temu walczyć z nieczystym e-commerce'em. Przykład paryski Disneyland, Komisja Europejska, która bodajże w dwa tysiące szesnastym weszła na ten portal pod względem z-, e, tego, że z racji na dany kraj ceny biletów się zmieniały. Francuzi bodajże przykładowo płacili tysiąc euro za weekend w Disneylandzie, a Niemcy już tysiąc trzysta, tak? A Belg tysiąc siedemset. Dlaczego? No bo nasz adres I P nie pasował danemu kraju, w związku z czym po prostu ta cena była podnoszona. My dzięki naszemu narzędziu, narzędziowi jesteśmy w stanie po prostu dostosować dany adres do danego kraju i ominąć te wszystkie restrykcje. Bilety lotnicze, które kupujemy przez internet, ceny się zmieniają, to nie jest żadna tajemnica, że są odpowiednie algorytmy na, na stronach i widzą zainteresowanie naszym, e, nas na, na dany lot, w związku z czym ta cena jest zmieniana. Ryanair tak czyni, tak? My dzięki temu, że rotujemy ten adres I P, jesteśmy w stanie omijać te wszystkie obostrzenia czy restrykcje, które są na nas postawione, dzięki czemu ta cena jest uczciwa i, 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 i omijamy ten cały nieczysty e-commerce.
E, Czy stąd te maski Anonymousa, które są waszym wyznacznikiem, tak?
Dokładnie tak, tak. Zachowujemy tą anonimowość, mamy to poczucie bezpieczeństwa, że jednak jak chodzimy po tym internecie, otwieramy strony, to, to, to po prostu informacje nie są na nasz temat zbierane i nie dostajemy później tony, no jak niektórzy to mówią, po prostu śmieciowych reklam, które się wyświetlają i denerwują nas, tak? Więc my świadczymy właśnie tą usługę Anonymousa, że, że ta in-, aktywność w internecie jest po prostu z naszej strony zabezpieczona i chronimy waszą prywatność.